Dzień dobry kochani, zapraszam Was na wspólną chwilę ze mną. Mam dwadzieścia sześć złotych na stole, nie dużo, nie mało, tak w sam raz na poranek. Zobaczymy, co ja tutaj dzisiaj znajdę. Super linia owocowa, wiśniowa, podkowa, czas na premię i lotek. Aż mi się zrymowało. Sama nie wierzę. Dobra, szukam dalej tego słonia. Szukam dalej tego słonia. Albo dwóch. sto czterdzieści pięć numer zdrapki. I co dali na sto czterdzieści pięć? Dali mi zegar, piłkę i jest słoń. No, wreszcie się słoń pokazał. I rower. No to zobaczmy, co mam pod słoniem. Wygrana. Cała złotóweczka. Dobrze. Dobrze się zaczęło. Przepraszam. <clears throat> No to teraz czas na premię. Numer sto, y, Boże, sto czterdzieści pięć. Patrzyłam na numer tamtego, jest sto czterdzieści pięć słonik, a czas na premię jest czterdzieści pięć. No to odkrywam, czy będzie klips, czy będzie jakaś wygrana. Zobaczymy, co ja tu znajdę. dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, osiemnaście i trzydzieści jeden. No to teraz patrzę, co mi tu dali. W pierwszym, w pierwszej grze jedenaście, dwadzieścia dziewięć, więc już jest oboczek, dwadzieścia siedem kolejny, dwadzieścia pięć <laughs> następny i dwadzieścia jeden, czyli tu nie mam nic. Szukam dalej. dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, kolejny, trzydzieści trzy, dwójka i szesnaście. Zdrapka przegrana. Nawet nie szukamy kontrolnych. Weźmiemy sobie teraz może owocową. Numer jest trzeci zdrapki. No i zobaczę, czy tutaj coś będzie, czy też będzie pusto. Pierwsze idzie brzoskwinka. No, dobrze, że tu na dole coś jest. Tu jest bardzo ładnie. W dziesiątce. Ok, i to jest tyle. Kolejny owoc. Awokado. Mam. Niezbyt dużo, ale cokolwiek mam. Dobra, teraz następny. Co ja tu będę mieć? Boróweczki są tylko jedne. Na razie tak to wygląda. Szukamy dalej. Banany, no to tu już coś troszkę więcej będzie. Jeszcze tu.
Też niewiele. Dalej mam kokos. Są tu dwa kokoski w ósemce. I też tylko tyle. Karambo jest w trójce. Tu są w siódemeczce dwa. To dobrze. I w ostatniej mam trzy, identycznie jak, jak w przedostatniej, tylko tu brzoskwinie, a tu karambo. Dobra. Dalej, co mi tu dali? Ananas. Ananasa widziałam na dole. Mhm. I tylko jeden jest. Dobra, kolejny owoc. Mamy kiwi. A kiwi jest sporo. W szóstce i w siódemce. I jeszcze mam w ósemce jedne. No dobra. Tak to już teraz i wygląda. Teraz mamy figę. I coś troszkę nawet jest. Przydałaby się gruszka i winogronko. Przydałaby się, ale czy dadzą, to nie wiadomo. Teraz mam truskawkę. Tu jeszcze jest truskaweczka i tyle. Jabłuszka zostały i wiśnie. No i akurat jabłuszko się odkryło. Tak, żeby dopełnić. Tu jest jeszcze truskawka, bo oczywiście nie zobaczyłam. Dobra. Tak. Ostatnie trzy owoce. Jest winogronko. Mówiłam, żeby mi się przydało. To teraz dajcie gruszkę. I już będzie wtedy super. No to zobaczymy, co dali. Dali cytrynkę. Jest cytrynka. No a gruszka to by mi tu jeszcze jedną linię zrobiła. No to nie wiem, może chociaż arbuz też by były <laughs> dwie. Zobaczmy, co dali na koniec. Na koniec dali pomarańczko, także wszystko jest zablokowane. I tyle. Zdrapka jest pusta. Zdrapka jest pusta. Nic tu więcej nie znajdę. Do przegranych. Dobra, teraz sobie weźmiemy wiśniowe siedem. Zdrapka z numerem czterdziestym piątym. No i szukam siódemki. Mam ananas, mam słoneczko, jest siedem. No to przynajmniej ta nie będzie pusta. Dalej jest awokado. O, kolejna siódemka, jak fajnie. Są dwie, pięknie. No i co tu dalej mi dali? Banany.
No zobaczcie, poprzeplatali. Śliwka. No rzeczywiście. No to tu już będzie jakiś owoc na pewno. Truskawka, ale pięknie. Bardzo ładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Już wiem, co <laughs> będzie, ale może mnie zaskoczą. Zobaczymy. Piątka. Kolejna. Jeszcze jedna. I czwarta. Czyli jest dwadzieścia złotych, ze słonikiem jest dwadzieścia jeden. A ten miks był za dwadzieścia jeden, tak? pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, nie, za dwadzieścia sześć. Dobra, na razie mam pięć zeta. Yy, jestem stratna. G są na dwadzieścia złotych. No super, nie spodziewałam się, że znajdę cztery siódemeczki. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Mam jeszcze dwie zdrapki, także jest szansa na jakiś jeszcze bonusik tutaj. Dobra, dwadzieścia pięć też. Super linia. Co ja tak wczoraj te dwudziestki piątki wyciągałam, to też nie wiem. Arbuz. No to szukam arbuza. No ale siódemeczka z numerem A czterdzieści pięć, przepraszam, myślałam, że też dwadzieścia pięć. Arbuz. I kolejny. No ale z piątkami po prostu coś tak sobie nawyciągałam. Leżak. Szukam tego leżaka. <clears throat> No i najgorzej, że go nie ma. No nie ma, choćbym chciała, to nie ma. Korona. Może korona chociaż jest? Nie. Dwa symbole pod rząd, których nie ma. Nieładnie. Księżyc. I jeden tylko dali, a już miałam mówić, że księżyca też nie będzie. Ale jest chociaż jeden. Teraz mam czapkę. Też tylko jedna. Oj, to szybko idzie. Symbol jedno, <laughs> symbol jedno. Krab. Nie ma co drapać, nie ma co drapać. I krab, kochani, też tylko jeden. On się za dużo tu nie nadrapie, widzę. Podkowa. Jedna i też tylko jedna. <laughs> Diament. Jest jeden. No i jak widzicie, jeden. Słonik. Słonika jednego widzę na dole, ale jest tutaj też jeden wyżej.
No to słoniki mam dwa do kompletu. Teraz jest tęcza, o księżyc pominięty. Teraz jest tęcza i tęczy nie ma. No nie ma. Rolki są w pierwszej. I tutaj jeszcze mam rolki. Tyle. Ja tu mam rowerek, ok, gdzieś widziałam, jest. Tutaj też jest rower. Mamy rower i jeszcze na samym dole też jest rower, ok. No chociaż rowerów kilka podrapałam. Dzwoneczek. Nie ma dzwonka. Mm-mm, nie ma. Klucz. I to dajcie okulary. Klucze są. Dobra. Parasol. Jeden. Lody. Tu też są. I tutaj. I tutaj. I na samej górze jeszcze. Dobra. Co mi tu dalej dali? Kwiatuszka. No to mam. Tu też są dwa. Tu już więcej nie ma. Kości. Miałam mówić, że kości nie widziałam. Teraz mam biedronkę. No to tak sobie tutaj od dołu ją od razu wydrapię. Tu jest kolejna. Jeszcze jedna. Tyle. Serduszko wysyłam do Was, kochani. Jak zawsze. Zdrapce serduszka nie widziałam, ale do Was leci ode mnie. Teraz mam gwiazdkę. Jest. Mhm. I czy się jakaś linia ułoży? Zaraz zobaczymy. Balony dali. Miałam nadzieję na motylka. Dali balony. Także zdrapka jest przegrana. Więcej balonów nie ma. I kontrolne są różne. Dobra. Ale jest super, bo mam dwadzieścia złotych w siódemce wiśniowej. Złotóweczkę dał słonik, a jeszcze mi została podkowa. Wkład nieduży do kawy.
Jeszcze bym coś podrapała. No może zaraz jeszcze coś podrapię. dwadzieścia jeden numer zdrapki. No i odkrywam te wygrywające, co oni mi tu dali. dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć i dziewiętnaście. No, ile dziewiątek. Zobaczmy, czy znów mi się uda znaleźć podkowę, jak ostatnio w niej. dwadzieścia cztery zaczynam. To za nisko. dwadzieścia osiem obok. trzydzieści osiem, no nie daliście mi trzydziestek. Nie mam. dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dwa oboczek, osiemnaście, następny do kolekcji, trzydzieści dwa, nie mam trzydziestek, pięćdziesiąt sześć za nisko, do pięćdziesiąt dziewięć, trzynastka i pięćdziesiąt osiem kolejny obok, także zdrapka przegrana, nawet nie ma co drapać kontrolnych. Ale słuchajcie, kochani, bardzo ładnie udało mi się znaleźć te cztery siódemki, mam dwie dyszki. Wiśniowa pokazała klasę, jak już wiele razy. No i lotek jeszcze dołożył złotówkę. Także mam dwadzieścia jeden złotych na dwadzieścia sześć, pięć złotych mi tylko lotto zabrało. Dobra jest. Niech już sobie wezmą te pięć złotych. My się widzimy, kochani, dzisiaj oczywiście po południu w kolejnym drapingu. Zapraszam Was serdecznie i jak Wam było miło spędzić ze mną tę chwilkę, to zostawcie po sobie ślad oczywiście. Buziaczki, trzymam kciuki za Wasze wybory zdrapkowe, za Wasze wygrane w lotto ogólnie, bo na pewno gracie w wiele gier, tak samo jak ja. No, udanego dnia, kochani. Pa!